Wjeżdżamy zaraz na stanowisko i czterdzieści i zobaczymy, co z nim tak naprawdę się stało. Zobaczymy od dołu, bo zauważyłem też, że olej wycieka z dołu spod silnika, także zaraz się dowiemy, co dokładnie się z nim stało. Mam nadzieję. Tak jak widzieliście, z dolotu zlałem dość dużą ilość oleju. Nie wiem ile, bo tego nie mierzyłem, ale było tego całkiem sporo. Z dolotu za turbosprężarką, czyli ciśnienia, gdzie mamy ciśnienie doładowane. Tego oleju było dosyć sporo, także no cóż, zanim go będziemy odpalać, to e, zmierzymy mu kompresję, zobaczymy, jak to wygląda. Spróbujemy sprawdzić, w jakim stanie jest sam silnik.
Mamy tutaj taki zestaw, także zaraz podłączamy, próbujemy, sprawdzamy. Więc teraz tak, końcówkę mam podłączoną, wkręconą. Tutaj mamy, o, tu mamy manometr. Wiadomo, znaczy jeśli nie wiadomo, to już wiecie, jeśli chodzi o sprawdzenie kompresji, trzeba koniecznie odłączyć wtryskiwacze, żeby nam dawka paliwa nie odpalała się na danym cylindrze, żeby nie dochodziło do zapłonu. Ja wiem, że świecę odłączyliśmy, ale to jest silnik wysokoprężny, czyli on może sobie sam e, dokonać zapłonu. Dobra, w każdym bądź razie tak, akumulator mamy włożony, manometr podpięty, mierzymy kompresję, zobaczymy. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Dobra. Luz. Dobra, idziemy zobaczyć, jaki jest efekt. Dobiliśmy tutaj dwadzieścia osiem barów. Pierwszy cylinder mamy dwadzieścia osiem. Na drugim wygląda to tak. Czyli mamy trzydzieści dwa bary. Na trzecim mamy dwadzieścia dziewięć barów. Różnice są duże.
I na ostatnim cylindrze wygląda to tak, czyli mamy jakieś dwadzieścia osiem i pół bara. Dużą różnicę mamy na drugim cylindrze, bo mamy tak, pierwszy mamy dwadzieścia osiem barów, drugi trzydzieści dwa, trzeci dwadzieścia dziewięć, czwarty dwadzieścia osiem i pół. To trzydzieści dwa. E, chciałbym ewentualną, e, ewentualny błąd wyeliminować, dlatego spróbuję jeszcze raz zmierzyć kompresję na drugim cylindrze. No i mamy dużo, bo mamy trzydzieści, nawet trzy bary teraz nabiło.
Małe podsumowanie. Kompresję zmierzyliśmy, olej z dolotu wylałem, kompresja również została zmierzona i jeśli chodzi o... Może dobra, może najpierw to, co zostało zmierzone. Cylinder pierwszy, tam mam taką ściągę, dlatego tam spoglądam. Cylinder pierwszy dwadzieścia osiem barów, drugi trzydzieści dwa, trzeci dwadzieścia dziewięć barów i czwarty dwadzieścia osiem i pół. Jak to wygląda, jeśli chodzi o dane producenta? Wygląda to tak, że producent podaje minimalną kompresję dwadzieścia jeden, a kompresję normalną dwadzieścia cztery bary. Natomiast według producenta dopuszczalna różnica pomiędzy cylindrami to jest trzy bary. Teoretycznie silnik, znaczy teoretycznie, no silnik kwalifikuje się do remontu, do naprawy, ale e, spróbujemy najpierw zajrzeć od dołu do silnika, czyli mm, sprawdzimy, w jakim stanie są panewki, e, jak to tam wszystko na dole wygląda, jeśli chodzi o wał. Jeżeli będzie w porządku, e, no to składamy, jeżeli nie, no to wymienimy to, co trzeba. Mm, spróbujemy silnik odpalić, żeby pochodził, spróbujemy wlać mu jakieś płukanki bądź czegoś innego, spróbujemy, żeby ten silnik wypłukać, zobaczymy, jaki będzie efekt wtedy. No i oczywiście turbo trzeba zregenerować, bo niestety ma bardzo duże luzy, najprawdopodobniej, znaczy <laughs> najprawdopodobniej, no to było po prostu powodem usterki rozbiegania się silnika. Także no, czeka nas jeszcze odrobinę pracy, ale tutaj no, będę Wam wszystko po kolei pokazywał, także cóż, na dzisiaj kończę, także do zobaczenia w dniu jutrzejszym. Cześć, hej, pa.